Yy, raczej ogólnie sorry, że nic nie widzicie, ale no. Yy, dobra, ogólnie tak, użyłam na horse'a i wam go przedstawiam. Ma na imię Oreo. Yy, ogólnie cztery dni poszło w piątek chyba, albo w czwartek. A dobra, teraz chłopaków tutaj przebieram. Yy, Sztorm jest tam, no, yy, tutaj. Yy, tutaj jest Marsiczek. Ja go trzymam teraz, bo ogólnie będę im e, chłopakom robić spa, e, bo wziąłem ich po prostu na pracę dzisiaj z nimi. E, a jutro e, albo pojutrze siadam na sztormika pierwszy raz, więc no. E, a tutaj mamy chłopaczka, którego dzisiaj uszyłam. Ogólnie <laughs> jakby, e, chodź tu Mars bliżej. Muszę jakoś trzymać uwiąz. I ogólnie zrobiłem taki strasznie długi uwiąz, tylko e, na razie Oreo jest na nim przypięty, więc go nie pokażę wam. I sorry, bo nie mogę pomniejszyć, więc no. Tutaj, dobra, weźmiemy go tutaj. Sobie, żeby sobie leżał. I zrobimy uwiąz właśnie. O taki Oreo. E, ogólnie miał ciemniejsze oczy, ale mu e, dam takie jaśniejsze, żeby było widać. I ogólnie to tak. E, tam, o, y, co? Y, to ogólnie y, zrobiłem taki boks, y, na trzy zrobił. Będę też robić takiego srokatka. Y, no, więc no. Mojej kuzynce muszę zrobić szarego. Y, y, I mojej koleżance na urodziny muszę zrobić też hobby horse. W sumie muszę takiego zrobić. W sumie ładny jest. Albo w sumie, nie wiem. A nie wiem, to dobra, przypnę Marsa, mi się już go nie chce totalnie trzymać. Chociaż on będzie stał, ale no będę go trzymać. I dobra. I wam co, pokażę wam ten uwiązik. Jaki on jest długi. Ja go ogólnie wyciągam tutaj. I patrzcie, <laughs> się nie kończy. Słuchajcie. Ale dobra, skończył się. E, dobra. To może tak, o. O, widzicie, jaki on jest długaśny. Patrzcie, to jest początek górny. E, znaczy koniec, a tam jest e, jeszcze e, o, może mi się tak mylą ich imiona, że to jest totalnie, no... No, ogólnie to on na razie nie ma paszportu i jakichś tam rzeczy takich czy coś. Tylko ma na razie... Ej, sorry. E, tylko ma na razie ogólnie e, halter i ogłowie. E, ogłowie zaraz wam pokażę. Tylko włożę chłopaków do boksu.
No i tak. Dobra, Oreo ogólnie ma takie głowy. Okej, ściągnę jest to. Yy, dobra. On ma takie głowy z takim nachrapniczkiem czarno-białym. No to jest najzwyklejsze ogłowie. Yy, to są wody, tylko są tak złożone, tak. I się powiesi, tutaj będzie Oreo, tutaj Sztormik, a tutaj będzie yy, konik, którego będę szyć. A tutaj jest ogłowie Sztorma, brązowe, yy, a tamtemu yy, kotkowi chyba, nie wiem czy, nie wiem jaki kolor to nie zrobię, ale okej. Okay. Ogólnie na razie yy, Oreo ma biały halter, a Sztorm ma czarny, więc no. Yy, więc tak. Więc ogólnie tamtemu kotkowi zrobię czarny halterek. No i może też sprzęt brązowy. Ale nie wiem w sumie. Yy, dobra. Ja ogólnie konikom zaraz zrobię yy, spa, więc no. Nie będę tego nagrywać, yy, żeby nie zalać. No i w ogóle wczoraj robiłam spa, ale nie było wtedy Orea, więc... A dzisiaj się koniki tarzały jeszcze, Oreo musi się wytarzać, więc go zaraz tutaj puszczę, żeby się wytarzał. I ogólnie dzisiaj miałem pracę z ziemi i też co tam poćwiczyliśmy z targetem ogólnie. Ja ze Stormem ćwiczyłam na tym ujeździe długim i był mega fajny po prostu. Ogólnie to był jego pierwszy raz, a jak na pierwszy raz, to naprawdę mega. Mega super, naprawdę. Po prostu tak się spisał, że naprawdę no. Ogólnie <laughs> ja mu pokazałam i on też umie tak, jak target dotykam yy, targetu siebie, yy, na przykład tak, tam, to on tak idzie bliżej mnie, a jak pokazuję bardziej, że tam po prostu, to on yy, odchodzi ode mnie tak trochę. Więc to jest fajne. Yy, nie wiem, czy Mars to umie, w sumie sobie przetestujemy. Yy, nie wiem, na następnej pracy z ziemi. Yy, albo pracy z targetem. No w sumie praca z ziemi, praca z targetem, no to yy, u mnie to samo jakby, w sumie to nie jest to samo, ale z targetem głównie pracę z ziemi robię, więc no. Yy, no więc tak, no i tutaj macie Oreo. W takim białym haltereczku, o, ogólnie, ej, Oreo mi się bardziej po tej stronie podoba. Ech, już ten po tamtej drugiej. E, no, na razie kija nie ma, e, bo mam ogólnie tylko dwa kije, ale nie mam u, u siebie tutaj. E, tylko jest na działce, więc muszę już szlifować i z tej tegować. I no, żeby były. E, więc tak. Ogólnie sorry, że tak, nie wiem, czy mi telefon tak strasznie przybliża. Jak to jest, ogólnie nie mogę tak umniejszyć, to nie przybliża. E, więc no, więc tak. Aha, już mam pamięć. Dobra, mam pamięć całą zapaną, więc to tyle. Orsieki teraz będzie. Urwał się wtedy. Orsieki.